Serdecznie zapraszam na Dni Otwarte Krakowskiego Ogrodu Zoologicznego, które odbędą się w dniach 19 i 20 bieżącego miesiąca. Będą to imprezy zarówno na terenie Ogrodu Zoologicznego, jak i Lasu Wolskiego na Polanie Wobra. Każdy, kto zakupi bilet wstępu do zoo, będzie mógł skorzystać z poczęstunku na terenie Polany Wobra. Będą atrakcje w postaci pogadanek o zwierzętach. Będziemy uchylać rąbka tajemnicy, jeżeli chodzi o odchów zwierząt, o ciekawostki o zwierzętach. Będziemy promować nasz program Kondor. Będą gry i zabawy, bańki mydlane, malowanie twarzy, zjeżdżalnie, zamki dmuchane. Serdecznie zapraszam. A wieczorem zapraszamy na projekcję filmu zarówno we wtorek, jak i w środę. O godzinie 21 odbędzie się projekcja filmu o życiu w Himalajach pod tytułem Duch Śniegu.